Telewizja Wałbrzych i Wałbrzyski Ośrodek Kultury zapraszają na Wałbrzyski Przegląd Filmów Niekonwencjonalnych WAPFIN 2011. Jeżeli masz pomysł, zgłoś się do nas. Czekamy na Twoją animację. Pobudź swoją wyobraźnię. Technika nie jest najważniejsza. Wałbrzyski Ośrodek Kultury czeka na produkcję OFOWE. Wałbrzyski Przegląd Filmów Niekonwencjonalnych WAPFIN 2011. Na zgłoszenia czekamy do 29 lipca. Regulamin i kartę zgłoszeń szóstej edycji przeglądu znajdziesz na stronie wokwalbrzych.pl. Stwórz własną animację, a być może to właśnie Ty zgarniesz 1000 zł, kamerę cyfrową, odtwarzacz DVD lub MP4. Najciekawsze animacje zobaczymy na dużym ekranie już 19 sierpnia w letnim kinie plenerowym. Tradycyjnie Wałbrzyski Przegląd Filmów Niekonwencjonalnych nakręca Telewizja Wałbrzych.
Edyta Nawrocka, witam Państwa 16 czerwca. Zapraszam na serwis informacyjny. Roman Szełemej chce zmian w wałbrzyskiej polityce mieszkaniowej. Najważniejsza zmiana w uchwale to zwiększenie wysokości udzielanej bonifikaty z obecnie obowiązujących 80% do poziomu 90% przy sprzedaży mieszkania za gotówkę.
Jest to pakiet propozycji, który w istocie wprowadza rzeczywiście małą rewolucję w tym wszystkim, co się określa mianem gospodarki mieszkaniowej.
Zdaniem Szełemeja w Wałbrzychu spada liczba mieszkań kupowanych przez najemców. Spada też liczba mieszkań przejętych przez najemców w drodze tzw. wykonania remontu na koszt własny. Gmina ma dużo mieszkań wchodzących w stały zasób gminy, czyli mieszkań, które nie są przedmiotem obrotu lub nie będą sprzedawane. Jest za to wiele osób czekających na mieszkania socjalne, których gmina nie jest w stanie w tak szybkim tempie wyremontować, by nadawały się do zamieszkania. Gmina ma także problem ze ściągalnością czynszów, a problem ten zdaniem Szełemeja wynika z kilku powodów. Jest jednak sposób, by to wszystko zmienić. W wałbrzyskiej polityce mieszkaniowej, jak twierdzi Roman Szełemej, potrzebne są daleko idące zmiany, bo mechanizmy stosowane do tej pory nie sprawdziły się albo nie sprawdzają się.
Po pierwsze, obniżamy czy likwidujemy wszystkie bariery, które do tej pory były stworzone czy funkcjonowały w remoncie mieszkania w najem czy przez przyszłego najemcę. Likwidujemy taki zapis, który do tej pory był, mówiący o pięcioletnim okresie konieczności zamieszkiwania w Wałbrzychu, żeby takie mieszkanie wyremontować i przez to wejść w najem. Tego nie ma. Bardzo ważna kolejna zmiana. Likwidujemy górną granicę dochodów pozwalających na przejęcie mieszkania poprzez remont.
Inaczej mówiąc, likwidujemy pewną wzajemną sprzeczność. Niektóre mieszkania, żeby wyremontować, potrzeba włożyć całkiem spore środki. Jak ktoś ma bardzo niskie dochody, nie jest w stanie tego mieszkania wyremontować. Z drugiej strony wprowadzamy bardzo dużą, 99% bonifikatę w kupnie tego mieszkania, jeśli ktoś stał się najemcą po wyremontowaniu.
Na tym jednak nie koniec. Szełemej chce zachęcić ludzi do osiedlania się w Wałbrzychu, a tych, którzy wyjechali z miasta, na przykład na studia, do powrotu. W jaki sposób? Szansą na to jest zdaniem Szełemeja zaoferowanie mieszkań przeznaczonych do remontu. Potencjalny najemca remontuje mieszkanie na własny koszt, dzięki czemu ma szansę wykupić je po atrakcyjnych cenach. Szełemej chce także stworzyć zasób lokali socjalnych, których brakuje w Wałbrzychu. Proponowane zmiany zostaną przedstawione radnym podczas najbliższej sesji Rady Miejskiej.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Wałbrzychu obchodzi w tym roku swoje 12. urodziny. Jednocześnie może pochwalić się nową salą audiowizualną za blisko 7 milionów złotych. My zapytaliśmy mieszkańców, czy ich zdaniem Wałbrzych jest miastem akademickim.
No nie bardzo, mi się tak wydaje, bardziej Wrocław.
Dlaczego nie?
Nie wiem, mi się wydaje, że mało jest takich szkół, takich porobionych tutaj w Wałbrzychu, o ile mi wiadomo.
Nie no, wydaje mi się, że można nazwać akademickim miastem, dlatego że... No dlaczego? No, myślę, że są różne imprezy dla studentów i jakoś się rozwija to miasto w tym kierunku.
Nie, myślę, że nie. No bo jest tylko parę szkół studenckich, i nie ma tu żadnych takich akademików, nie odbywają się żadne jakieś, nie wiem, imprezy związane z tym.
Myślę, że Wałbrzych można jak najbardziej nazwać miastem akademickim. Co prawda w porównaniu z Wrocławiem to jeszcze dużo do życzenia, ale ostatnio w mediach ukazały się informacje o tym, że w Państwowej Wyższej Szkole Zarządzania i Przedsiębiorczości otworzono kierunek pedagogiki drugiego stopnia. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa także utworzyła nowe kierunki dziennikarskie. Daje to możliwość studiowania nie tylko mieszkańcom naszego miasta, ale też miejscowości tutaj w pobliżu.
Niekoniecznie, dlatego że nie ma ani życia studenckiego, ani za dużo szkół, które są do wyboru dla studentów.
Raczej tak, bo jest dosyć dużo uczelni. Można nazwać.
Znaczy, uważam, że jest tutaj sporo studentów, aczkolwiek nie jest taka liczba jak na przykład we Wrocławiu, a więc nie nazwałabym Wałbrzycha miastem akademickim. Dlatego, że jeżeli porównujemy do takich miast, które naprawdę uważamy za akademickie, typu Wrocław, Poznań, Kraków, Szczecin, tego typu ośrodki, no to nie ma do czego porównywać.
To znaczy akurat na ten temat to ja takiego zdania nie mam, bo nie mam dzieci w tym wieku. No ale trochę szkół u nas jest.
No jest, teraz powstało, przecież syn studiuje tutaj w Akademii właśnie. Nowe kierunki wrocławskie bardzo dobrze, że dzieci nie muszą dojeżdżać.
Bo no już można tak, bo już coraz więcej teraz szkół powstało, teraz nowe kierunki widziałam, otworzyli ogłoszenia.
Czyli można nazwać?
Się trochę interesuję, bo syn studiuje. No i bardzo dobrze, bo tutaj był licencjat, myślałam, że magisterkę będzie musiał jeździć gdzieś do innego miasta, ale powstał kierunek wrocławski, jest dużo teraz szkół. Jeszcze powinny, medycyna jeszcze jakby była, to by było bardzo dobrze, bo jeszcze trochę kierunków brakuje u nas.
No, są akademiki, są oczywiście jakieś imprezy nocne, oczywiście dzieje się coś, no ale nie za dużo, bo Wałbrzych to Wałbrzych, prawda?
Trudno powiedzieć. <laughs> Trudno powiedzieć. Wiem, że jest teraz 12. rocznica tej uczelni, ale no nie wiem, czy tyle szkół świadczy o mieście akademickim. Trudno mi powiedzieć. No uważam, że Wałbrzych jest taki troszeczkę wymarły. Teraz jak gdyby się coś ruszyło, ale generalnie słabiutko.
A co potrzeba, aby miasto mogło być akademickie?
No pracy, przede wszystkim pracy. Pracy dla młodych ludzi, nie ma atrakcji. Ja na przykład jestem z Boguszowa, no tam to już jest fatalnie. Fatalnie.
Można, dlatego że powstała tutaj u nas sieć uczelni. Cieszymy się bardzo, bo przynajmniej nie jesteśmy kmiotami.
Największy problem? Bieda szyby, śmieci i nielegalna wycinka drzew. Z tym borykają się pracownicy Miejskiego Zakładu Usług Komunalnych, dbając o lasy w mieście. Oprócz tego dbają o zwierzynę, zajmują się zalesianiem, a teraz wycinają chore drzewa.
Wałbrzyskie lasy komunalne położone są w siódmej sudeckiej krainie przyrodniczo-leśnej w Górach Wałbrzyskich. Dominują w nich drzewa liściaste, takie jak brzoza, jawor, dąb czy buk. Z iglastych można wymienić m.in. świerk czy sosnę. W 1956 roku lasy komunalne zaliczono do kategorii spacerowo-wypoczynkowych. W Wałbrzychu o lasy dba Miejski Zakład Usług Komunalnych.
Miejski Zakład Usług Komunalnych w Wałbrzychu pod swoją opieką ma 557 hektarów lasów komunalnych. Są to lasy okalające miasto Wałbrzych. Składa się na nie tak zwane cztery uroczyska. Jest to uroczysko Ptasia Góra, uroczysko Mauzoleum, uroczysko Sobięcin i uroczysko Krakus.
Dbanie o lasy to nie tylko utrzymywanie czystości na ich terenie, to również zalesienia.
Są to zalesienia, czyli zgodnie z przyjętym planem dziesięcioletnim i wytyczonym kursem, w jaki las ma wyglądać. Przede wszystkim są to lasy zalesiane, ale też dbamy o instalacje turystyczne, które w tych lasach są, ponieważ lasy komunalne wałbrzyskie zakwalifikowane są do lasów wypoczynkowo-turystycznych i taki też jest ich charakter. W związku z tym dbamy o to, aby wszystkie instalacje turystyczne, czyli punkty widokowe, były gotowe i przystosowane do użytku.
Do problemów, z jakimi w lasach borykają się pracownicy MZUK-u, można zaliczyć przede wszystkim bieda szyby i powstawanie dzikich wysypisk.
Problem biedaszybów mamy z nim do czynienia już przez cały sezon, nie tylko w sezonie zimowym. Są też problemy zaśmiecania, ponieważ w lasach, głównie tych, które leżą przy osiedlach, ale też ogródkach działkowych, pojawiają się notorycznie dzikie wysypiska śmieci. I tutaj problem Z wandalami. No, wszystkie te miejsca, które mają służyć turystom i naszym lokalnym mieszkańcom do wypoczynku, wykorzystywane są też do imprez suto zakrapianych alkoholem. I w trakcie takich imprez niestety ulegają dewastacji te wszystkie instalacje, które my mamy pod swoją opieką.
Problemem jest też nielegalna wycinka drzew.
To wycinane są drzewa zdrowe, drzewa długoletnie.
Miejski Zakład Usług Komunalnych dba także o zwierzęta. Zwierzęta, które występują w naszych lasach, to głównie sarny, dziki czy lisy.
Głównym naszym zadaniem dbania o te zwierzęta to przede wszystkim jest okres zimowy, ale okres zimowy, kiedy zima występuje w bardzo takiej, powiedzmy, nie wiem, mroźnej postaci, gdzie te zwierzęta wtedy mają problem z wyszukiwaniem pożywienia.
Teraz pracownicy MZUK-u wycinają chore drzewa.
Prace, które głównie prowadzimy, to przede wszystkim usuwanie wiatrołomów i chorych drzew. W chwili obecnej prace są prowadzone, drzewa zostały, głównie jawor, zostały zaatakowane grzybem, który niszczy korę drzew. Ta kora obumiera, odpada i naraża drzewa na ataki innych szkodników. Leczenie tych drzew no niestety polega na tym, że trzeba je wyciąć i poddać spaleniu, żeby ten grzyb nie przenosił się na pozostałe drzewa.
Na chwilę obecną lasy komunalne spełniają funkcję głównie rekreacyjną.
Niemiecka fundacja Stand.ev po raz kolejny przywiozła dary m.in. dla wałbrzyskich domów dziecka. Wychowankowie dostaną odzież, meble i farby.
Fundacja już po raz trzeci przywiozła dary do Wałbrzycha. Swoją filię ma w Krakowie, a pomoc przekazuje tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna.
Mieliśmy koleżankę w firmie, która była z Wałbrzycha i ona nam właśnie pokazała, jakie tu są warunki, jakże tu jest potrzeba pomóc.
Dary trafią do wałbrzyskich domów dziecka i rodzin, które potrzebują wsparcia. Tym razem z Niemiec przyjechała do Wałbrzycha głównie odzież, ale były też farby, meble czy komputery.
Tym razem dostarczono nam te artykuły, o które prosiliśmy wcześniej, prosiły domy dziecka. Wszystkie rzeczy są nowe. Jest to firma Oliwier, która nas tutaj uposażyła. Dostaliśmy artykuły do malowania, o które też tutaj prosiły osoby, które mieszkają w innych gminach. Dla nas to nie ma znaczenia, czy to jest Wałbrzych, czy to jest Jedlina, czy Górz, czy Czarny Bór. Wszyscy są tutaj w potrzebie. Dostaliśmy okna, tak jak powiedziałam wcześniej, farby, meble, wyposażenie, cały sprzęt, lodówki, pralki. I to dzisiaj za chwilę będzie rozwiezione do wszystkich tych osób, które wcześniej prosiły o tą pomoc.
Z niemiecką fundacją od 2 lat współpracuje też Dom Dziecka Katarina w Nowym Siodle.
Obecnie fundacja zwróciła się do nas z prośbą i informacją, jakie rzeczy są potrzebne dla dzieci, więc poprosiliśmy głównie o farby oraz o odzież i dwa komputery, które otrzymaliśmy od nich dzisiaj.
W akcję włączył się też proboszcz parafii Świętego Wojciecha, ksiądz Stanisław Wójcik.
Była kaplica, która służyła jako miejsce kultu, w tej chwili jest pustą.
Pustym miejscem, więc próbujemy wykorzystać to właśnie na pomoc ludziom potrzebującym w Wałbrzychu.
Fundacja przywiozła około 5000 nowych rzeczy dla dzieci. Na koniec jeszcze jedna informacja. Na zlecenie Zarządu Powiatu Wałbrzyskiego na terenie Wałbrzycha wykonywane jest poziome oznakowanie dróg powiatowych. Tym razem koszt prac to ponad 30 tysięcy złotych. Znaki poziome zostały już pomalowane na ulicach Piłsudskiego, Wysockiego, Wyzwolenia, Mickiewicza i Słowackiego. Teraz trwają prace na ulicy Długiej. Prace mają zakończyć się do końca tego tygodnia. Pieniądze pochodzą z budżetu powiatu wałbrzyskiego.
To już wszystko w serwisie informacyjnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro o godzinie 17:15.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.